Tak sobie myślę, że dzisiaj jest całkiem niezła pogoda na recenzję Tell Me Why, bo jest trochę pochmurno. Za ogranie Tell Me Why wzięłam się troszeczkę wcześniej niż myślałam, ponieważ byłam pewna, że te epizody, które będą się składać na całą historię, będą jeszcze się trochę ciągnąć, a jednak okazało się, że wyszły one dosyć szybko i tak oto miałam okazję ograć całą grę. Cała fabuła w Tell Me Why składa się tak naprawdę z tylko trzech, trzech, trzech epizodów i te trzy epizody to już jest cała historia, nie potrzebujecie czekać na nic więcej, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to tak, cała gra jest już do ogrania. Cała fabuła zajmie Wam około sześciu godzin, troszeczkę więcej, więc nie jest to tak, że jest to gra na jeden wieczór, ale też nie jest tak, że jest to gra, wiecie, na wiele wieczorów. Ja skończyłam ją w trzy wieczory, tak jak po prostu podzieliłam sobie odcinki, jeden odcinek na jeden wieczór i teraz przychodzę do Was z recenzją. Czym jest Tell Me Why i czy warto sięgnąć po Tell Me Why? Teraz powiem Wam, dlaczego warto posięgnąć po Tell Me Why, a dlaczego nie warto. Przyznam, że jestem wielbicielką studia dontnod od samego początku. Już ogrywając Remember Me, czyli ich pierwszą większą grę, naprawdę byłam pod wrażeniem, jak prezentowane były postacie, jakie są tam pomysły i mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości studio jeszcze rozwinie cały ten temat. Ale wróćmy jednak do tytułu z dzisiejszego odcinka, czyli Tell Me Why. Jest to gra, która jest zbliżona klimatem do tych poprzednich gier ze studia dontnod, czyli Life is Strange, Before the Storm. I to jest właśnie taka gra, opowieść, w której e, obserwujemy losy dwóch postaci, a konkretnie Alyson i Tylera Ronanów. Jest to rodzeństwo, bliźniacze rodzeństwo, które po dziesięciu latach przerwy od e, pewnego tragicznego wydarzenia spotyka się ponownie i wracają do domu rodzinnego, aby go wysprzątać, oczyścić i sprzedać, ponieważ nic ich tak naprawdę już z tym miejscem nie łączy. Jednak jak się okazuje, już nie, nie jest tak do końca, że ich całkowicie nic nie łączy, ponieważ na miejscu pojawiają się wspomnienia, nie tyle z ich życia w tamtym miejscu, ale także z tej nocy tragicznej, która ich rozłączyła. W tym miejscu opowiadanie fabuły zakończę, ponieważ wydaje mi się, że właśnie odkrywanie tej fabuły to jest jedna z najfajniejszych rzeczy w całej tej grze, a i tej fabuły też nie ma na tyle, aby nie zdarzyło się tak, że ja po prostu za dużo Wam nie zdradzę. Tell Me Why ma niemal dokładnie tą samą strukturę co Life is Strange, czyli mamy małe miasteczko, w którym mamy e, naszych bohaterów, którzy przeżywają taką intrygującą, dość ciężką, ale z drugiej strony ciekawą historię życiową, a w międzyczasie jest to wpleciony jakiś taki drobny wątek fantastyczny, ale on nie jest na tyle fantastyczny, aby, wiecie, jak to powiedzieć, wpływał na cały świat. On jest tylko i wyłącznie widoczny dla naszych bohaterów. Nie zagłębiając się zbytnio w szczegóły, nasi bohaterowie potrafią widzieć wspomnienia. I nie tylko wspomnienia po prostu widzieć, nazwijmy to samodzielnie, ale jako dwójka potrafią zobaczyć dokładnie, to samo wspomnienie, które akurat, załóżmy, pojawia się w ich głowach. Ta niezwykła umiejętność po części staje się naszym gameplayem, ponieważ poruszając się po konkretnych lokacjach mamy okazję oglądać e, pewne wspomnienia i załóżmy decydować, które wspomnienie według nas jest tym faktycznie właściwym wspomnieniem, ponieważ czasami kierujemy Alyson, a czasami Tylerem. Fabuła dzieje się na Alasce, w niedużym miasteczku. Jest to takie typowe dla mnie Stephen King miasteczko, w którym dzieją się naprawdę dziwne i tajemnicze rzeczy, ale spokojnie, bez duchów, tylko takie rzeczy, które dotyczą zwyczajnych ludzi. Dramaty, sytuacje i ta bolesna codzienność, którą każdy z nas musi się mierzyć, a zwłaszcza ludzie, którzy mieszkają gdzieś całkowicie na krańcu świata, w bardzo, bardzo, bardzo małym miasteczku. Gameplayowo dontnod pozwoliło nam e, kierować raz na jakiś czas Tylerem, czasami Alyson. I ogólnie nasze decyzje w jakiś sposób w przyszłości mają wpłynąć na relacje rodzeństwa. Jak to rozwiążecie, to już jest wasza kwestia, natomiast jak prezentuje się to fabularnie? Całkiem nieźle, ale przyznaję, że fabuła była dla mnie osobiście już od, po drugim odcinku dość przewidywalna, ponieważ postaci, które brały udział w tym całym dramacie, jest bardzo niewiele. Tak naprawdę tych głównych postaci mamy około sześć osób, przez co bardzo zawęża nam to, powiedzmy, krąg postaci, które biorą udział, kiedy zaczynamy po prostu rozmawiać z kolejnymi i podążać po sznurku do rozwiązania całej sytuacji. Bardzo łatwo jest przewidzieć, co się później stanie, po prostu. Chyba że ja jestem takim niesamowitym detektywem, ale wydaje mi się, że po prostu jest to dość prosta historia. Natomiast to, co nie jest proste w tej historii, to wprowadzenie, tak, postaci, która w sumie z bardzo wielu powodów sprowadziła mnie do zagrania w tą grę, czyli postaci transpłciowej. Ponieważ tak, dontnod pozwoliło nam zagrać po raz pierwszy tak naprawdę chyba w historii gier komputerowych postacią transpłciową. Jest to Tyler. To nie jest specjalna tajemnica, ponieważ jest to coś, czym ogólnie twórcy reklamowali grę, więc wydaje mi się, że to nie będzie dla was wielką tajemnicą. I tutaj duży plus dla twórców za wprowadzenie takiej postaci, bo jest to według mnie bardzo interesujące i wydaje mi się, że wciąż bardzo wiele osób tak naprawdę nie ma świadomości, z czym wiąże się transpłciowość. I przede wszystkim jest też bardzo przyjemny fakt, że twórcy w komentarzach i w dialogach tych postaci wcale nie romantyzują za bardzo zmiany płci, ponieważ sam Tyler w pewnym momencie zaczyna wspominać, co się działo, kiedy zaczął przyjmować hormony. I uwierzcie mi, to nie jest opowieść O różowych jednorożcach i wspaniałej sytuacji, która wiąże się z tym, co czeka Was, jeżeli zdecydujecie się na taki krok. Tak samo pojawia się tutaj bardzo dużo informacji ze strony Taylora na temat tego, jak jednak takie osoby się często czują. Załóżmy, kiedy jednak zdecydują się na coś takiego, jak się czują, kiedy żyją, nazwijmy, w swoim poprzednim jeszcze ciele, ale nie decydują się jednak na krok i są w jakiś sposób uwięzione. To jest bardzo duży plus, ponieważ wydaje mi się, że w ten sposób bardzo fajnie można pokazać, jak po prostu takie osoby funkcjonują na co dzień i to jest dla mnie akurat plus tej gry. Mam jednocześnie świadomość, że tak naprawdę nie jest tak, że wszyscy będą w stanie się identyfikować z taką postacią. Bo umówmy się, owszem, to jest temat, który w jakiś sposób obecnie jest chodliwy, obecnie jest bardzo ważny i wszyscy zwracają na niego uwagę, ale jednak odsetek i procent takich osób, które istnieją po prostu w zwyczajnie normalnym naszym świecie, jest bardzo niski, więc wydaje mi się, że ilość osób, która będzie w stanie się, nazwijmy to, wcielić i poczuć dobrze też grając tą postacią, może być dość ograniczona. I tu jest dobrze, że czasami jednak prowadzimy postać Alyson, która po prostu owszem, jest zwyczajną dziewczyną, bo przez to nie czujemy się cały czas wepchnięci w jakąś postać, która nas po prostu zwyczajnie nie czujemy jej, tak? Chodzi mi bowiem o tą sytuację, że jednak kiedy gramy w gry i mamy na przykład taki kreator postaci, to większość z nas wybiera płeć, która jest dla nas odpowiednia, w sensie tożsama, z którą się utożsamiamy. Jeżeli gra mężczyzna, to najczęściej wybierze mężczyznę. Jeżeli ja na przykład gram jako dziewczyna, wybieram po prostu dziewczynę najczęściej, żeby grać i czuć się taka, nazwijmy to, na miejscu. I podejrzewam, że bardzo wiele osób nie sięgnie po tą grę właśnie z tego powodu, ale równie dużo osób może sięgnąć, poszukując ciekawostki, czy choćby nawet sensacji. Ciekawym jest też pokazanie zupełnie różnych podejść ogólnie do samego tematu, ponieważ jednak po latach zamiast dziewczynki wraca mężczyzna. Jest oczywiście zauważalna przez mieszkańców miasta i patrzymy w trakcie trwania gry na różne podejścia ogólnie do tej sytuacji. I to jest jedna z rzeczy, która w jakiś sposób mnie zdziwiła, zaskoczyła, jako osobę, która pochodzi jednak z wcale nie małego miasta, ale nazwijmy to średniego. Ponieważ dorastając mieszkałam w miejscu, które jednak było trochę oddalone od centrum i tam było dużo starszych ludzi i w całej grze Tell Me Why wszyscy tak naprawdę bardzo dobrze znoszą tą sytuację, w sensie znoszą tą sytuację, kiedy po latach zamiast dziewczynki wraca mężczyzna, ale wszyscy tak naprawdę są cool z tą sytuacją i nie mają z tym problemów. Natomiast jako ja, jako człowiek, który dorasta w miejscu, w którym faktycznie takie, nazwijmy to, różnego rodzaju plotki rozchodziły się bardzo szybko, z prędkością kosmiczną. Jeżeli działo się coś takiego nieco innego niż na co dzień, to oczywiście ta informacja niemal z prędkością kosmiczną trafiała do kolejnej sąsiadki, a potem zmieniała swoją formę. Natomiast to, czego według mnie zabrakło z Tell Me Why, to taka postać, która jest absolutnie negatywnie, skrajnie negatywnie nastawiona na naszej postaci, ponieważ, ponieważ tak jak przed chwilą wspomniałam, wszyscy w tym miasteczku tak naprawdę bardzo dobrze znoszą całą tą sytuację i wcale nie mają z tym problemów, próbują zrozumieć, wszyscy są okej. Natomiast mnie brakło takiej postaci, która była niby niemal radykalnie na nie, wiecie. W ten sposób była, pojawiłaby się jakaś dynamika i też tak naprawdę według mnie jakiś obraz prawdy, ponieważ to nie jest tak, że wszyscy, absolutnie wszyscy, których spotkalibyśmy po drodze w swoim życiu, byliby z nami w porządku. Wszystko to też wiąże się z taką niedużą paletą postaci, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałam, tych postaci jest zaledwie kilka i ta cała historia, rozumiem, dlaczego ich jest niewiele, ponieważ cała historia zajmuje nam niewiele, to są tylko trzy odcinki. W tych trzech odcinkach nie mogli oni zawrzeć zbyt dużo treści, żeby to się nie zaczęło, tak mówiąc krótko, przelewać, ponieważ w którymś momencie po prostu zabrakłoby dla kogoś miejsca, czasu i wypowiedzi, ale przydałoby się trochę więcej takich barwnych, radykalnych postaci, trochę jak Chloe, wiecie, z Life is Strange. Ona była barwna, ona była takim motylem, natomiast Alyson jest po prostu zwykła, Tyler jest tak naprawdę bardzo zwykły i cała reszta postaci w tle też jest taka bardzo zwykła. Być może wynikało to po części z braku chęci dalszego ryzyka, ponieważ dontnod i tak zaryzykowało, dając postać transgenderową w swojej grze, więc być może nie chcieli oni wprowadzać kolejnych bardzo kontrowersyjnych postaci i bardzo takich wyróżniających się osób, żeby nie wzbudzać takiej świadomości, że być może chcemy was skusić do naszej gry tylko i wyłącznie kontrowersją. Ponieważ tak naprawdę w tej grze nie znajdziecie kontrowersji. Biorąc pod uwagę nawet fakt, że będziecie grać postacią transpłciową, ta gra absolutnie nie jest kontrowersyjna. Ona opowiada jakąś historię, pokazuje nam jakiś problem, pokazuje nam nie tyle problem zmiany płci, ale także ogólnie problemów życiowych, zmiany życia, problemów ewentualnie z zaakceptowaniem samego siebie w różnych formach. Natomiast jeżeli mówimy o kontrowersji, to ja jej tam nie znalazłam. I nie mówię tego będąc po prostu zawiedziona. Mówię to po to, że wiele osób Mam wrażenie, czytając tytuł Tell Me Why, informacje podstawowe, że mamy tutaj taką i taką postać, mamy postać transpłciową, będzie oczekiwać, że będzie oczekiwać, będzie niemal przekonana, że w tej grze będą jakieś bardzo kontrowersyjne kwestie, a tam ich nie ma. Jeżeli szukacie tam gry, to tak naprawdę to jest bardziej chodzona historia. Kilka razy zdarzają się jakieś zagadki, ale są one bardzo proste i bardzo łatwe do rozwiązania. A jeżeli nawet macie jakieś problemy, to z reguły gra w jakiś tam sposób stara się podpowiedzieć, jak rozwiązać te zagadki, więc gameplayowo to tam się nie nagracie i na, nie namachacie myszką, bo ja akurat grałam na komputerze. Za plus też na pewno uznaję bardzo fajne miejsce tak naprawdę do osadzenia fabuły gry, ponieważ jest to Alaska. I przyznaję, że ten taki mroźny, chłodny klimat w jakiś sposób koresponduje z tym, co przeżywają nasze postacie. Podsumowując, z dużą przyjemnością grało mi się w nową grę od Dontnodów. Czy to będzie kamień milowy dla nich? Nie sądzę. Jest to bardzo intrygująca historia, którą oceniłabym na okej, na takie nazwijmy to, wiecie, czwórkę na szynach, bo nie ma tam nic specjalnie zaskakującego, ale jest to na tyle ciekawe i na tyle dobrze napisane, aby utrzymać nas przy grze do samego końca. Ale na pewno polecam Wam tą grę, jeżeli po prostu chcecie sobie pograć w coś przyjemnego na weekend, bo to by według mnie jest idealna gra właśnie na dwa dni weekendu. Kończę już, bo rozgadałam się trochę i wiem o tym, ale z drugiej strony według mnie jest to temat na tyle ciekawy, że warto poświęcić mu troszeczkę czasu, warto tej grze właśnie trochę dać możliwości, spróbować swoich sił, zobaczyć, jak się nam będzie grało. To jest właśnie taka gra, która trochę wywołuje tematów do porozmawiania, więc jeżeli szukacie czegoś takiego, to jak najbardziej. Tymczasem, ja klasycznie dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie lajki, jeżeli Wam się podobało, zasubujcie kanał, udostępniajcie to wideo, klikajcie tam w dzwoneczki i co Wam tam jeszcze fantazja poniesie. Jeżeli Was fantazja poniesie, to napiszcie mi jakiś komentarz, czy graliście w Tell Me Why, czy podoba Wam się wprowadzanie takich postaci do gier, czy w ogóle jesteście na nie i uważacie, że ten temat powinien być z dala od gier komputerowych. Tymczasem kończę, bo nigdy w życiu nie skończę gadać, a potem będę to obrabiać wieki w programie. Dzięki wielkie i cześć. Pa, pa. Do kolejnej recenzji.